No to jedziemy, co?
No jedziemy, dawaj.
Przejażdżka taka fajna.
No. Ała!
Trzymaj mocno ten telefon.
Stefan!
Tylko mocno trzymaj telefon.
Nie tak szybko! No wiem właśnie.
Nie, musimy fajnie ominąć tu, bo tu mamy takie bagno. Nie chcę po tym bagnie, kurde, ale tu jest błoto.
Mm. Ja pierdolę.
Jedziemy i tak od tego błota brudu trochę.
Sorry za wyrażenie. <laughs>
Bo teraz to z tym maraz tym kół poleci na nas. <laughs> Pewnie.
O kurde, ja
Pokaż.
mogłam pas zapiąć! Kurwa. O! Żywo! Ja.
Potem bo to jest chyba zasiane.
O, ja pierdolę! Stefan! Ja pierdolę.
No trzymaj prosto ten telefon.
Łatwo ci mówić. A! A! Nie! Ja. Ja przerwała jak Energylandia. O kurwa, kurwa.
No.
Ja. Kurwa, trzymaj się mocno i trzymaj telefon i nagrywaj. Tak się nie da. <laughs> Nie. Jezu! A!
Musimy wracać zaraz do bazy, bo paliwa za dużo nie mamy.
Ja. O kurwa mać.
A dobra, zawracamy.
Ja. Wyłączę, co?
No, bo weź kibice taki krótki nagraj też.